Kort polski, bonus turniej i mecz półfinałowy. Na pierwszym planie Wacław CZESNOWSKI z Zgorzelca, w głębi kortu Adrian CZAJKOWSKI, Lubań Śląski. No, ładny przed chwilą serwis Arka. Adriana, przepraszam. Brawo.
Zaliczamy asa.
Linię trafił. No, no, no. Ładny serwis, tak? Softy. Nie za mocny, ale z czuciem. Brawo. Wacek, no, no, no. No mamy równo w gemie. Nie wiem, ile w secie jest. Grają długiego seta. Do 9. No, znowu pierwszy serwis. Proszę, jak się zapala Adrian. Brawo. No. Wacek się broni. Tu jakiś próba skróta. Tak, tak, tak. Troszkę go tutaj wybił. No i mamy. Zaraz dowiemy się, jaki jest rezultat. Wacek, jaki macie wynik?
4-2.
Dla ciebie. Okej. 4-2, długi set. No więc połowę drogi. Serwuje Wacław CZESNOWSKI z Zgorzelca. Prowadzi 4-2. W finale bonus turnieju. Bonus turniej to jest tak zwany turniej pocieszenia dla zawodników, którzy w grupach eliminacyjnych odpadli. A w bonusie turnieju można wygrać puchar, zdobyć 3 punkty do listy rankingowej, a więc walka jest nie o byle co. Tak.
No, widzimy, jak szybki serwis wejdzie, to są duże szanse na wygranie punktu. Proszę, ładnie tą piłkę plasuje. Topspin. Proszę, znowu próba skróta. No, jakoś tam przemycił tą piłkę Wacek. 5-2 prowadzi Wacław.